Hi guys! Tu Juśka i filmik back to school! Oh my gosh! Nie żebym się cieszyła, że wracam do szkoły, szczególnie, że idę do klasy maturalnej, ale to jest jedna rzecz ekscytująca i którą zawsze lubię robić, jakby do, cokolwiek dotyczące szkoły, to jest właśnie kupowanie i pakowanie plecaka, jakby kupowanie nowych przyborów i kupowanie i pakowanie plecaka na pierwszy dzień szkoły. Marta jest ze mną i jedziemy do Auchan, jak coś to ogólnie jest tutaj też Empik. Ale też muszę powiedzieć od razu, że ja większość swoich notatek robię na tablecie, więc nie potrzebuję jakoś dużo rzeczy, ale i tak pokażę wam i głównie w tym filmiku będzie What's in my backpack! O Boże, jakie słodkie to jest do gumek. Nie, to jest, co to jest?
Ale to nie jest strugawka?
Strugawka. Jaka słodka. Kredki ze świnką Peppą. Jezus Maria, spędziłyśmy tutaj godzinę. Byliśmy jeszcze w Empiku i kupiłyśmy tyle jakichś, be, jakichś dziwnych rzeczy.
Ja jestem wykończona. Jakby nasze rzeczy, nasz haul, który zrobimy, nie będzie miał w ogóle sensu.
No i to, co mam...
Bo to w ogóle nie są jakby
Ale ja, ja mam taki, ja mam takie nastawienie na ten rok, jako że będę jakby musiała zdawać maturę. Ja mam takie nastawienie, że muszę być odstresowana, jakby muszę, muszę być pozytywna, więc muszę mieć rzeczy, żeby, które mi w tym pomogą.
pozytywna.
No więc pora na haul i dołączy się Marta, bo ja głównie robię notatki na swoim tablecie, więc ja mam jakby zbyt dużo w zasadzie przyborów i zbyt dużo rzeczy nie kupiłam, więc też Marta wam tutaj pokaże inne rzeczy, które właśnie są fajne jakoś w sklepach w tym roku. Ogólnie byłyśmy w Auchan i w Empiku i zaczniemy od... Ja zacznę od swoich trzech, trzech rzeczy, które są jakby, które kupiłam teraz, ale nie będę ich zabierać do szkoły. I zaczynamy od czegoś niespotkanego. To jest moja lalka. Ta lalka jest demonem. Marta jej nie lubi. Boi się jej. <laughs> Nazywa się yy, Roxy i będzie ozdobą mojego pokoju. O, dołączył do nas też pieszu. Puczu, puczu, puczu. O, sweet. Dobra, więc kolejna rzecz, której, którą kupiłam, ale nie będę zabierać do szkoły, to są flamastry i nie, nie jestem w pierwszej klasie, tylko w trzeciej liceum, ale kupiłam flamastry, ponieważ Czasami lubię coś tam jakieś kolorować, no takie do odstresowania rzeczy, albo po prostu jakaś inspiracja mi nagle przyjdzie, więc tutaj mazaki, bo w sumie nie mam żadnych takich fajnych. I trzecia rzecz, e, też taka no mniej związana powiedzmy ze szkołą, ale kupiłam sobie takie fajne magnesy w Empiku e, z Harry'ego Pottera, bo mam taką tablicę magnetyczną nad biurkiem, więc fajnie, bo przydaje mi się, żebym mogła więcej rzeczy powiesić i też po prostu ładna ozdoba i jest ich chyba z ponad dwadzieścia. No więc to są takie trzy rzeczy, które jakby tak kupiłam właśnie, ale nie zabieram do szkoły, nie mają nic wspólnego z moim plecakiem. A teraz może zacznijmy właśnie od tego, już od pokazywania, co mamy w plecakach i niech zacznie Marta, jako jest, że jest naszym gościem.
Okej, to... O Jezus. To ogólnie ja dosyć często zmieniam torby, w których noszę rzeczy, zależnie od tego, ile mam zajęć, bo ogólnie jestem na studiach. Tak, także będziecie mieć też mniej więcej porównanie, czego używa się na studiach. No i tak, pierwszą moją rzeczą jest y, mój planer, kalendarz z pieskami. Y, kupiłam go akurat nie dzisiaj, tylko w T K Maxie, jak byłyśmy na zakupach wcześniej. Jest to, y, on jest w sumie na... Y, zaczyna się od sierpnia, czy od nawet lipca tego roku i jest do przyszłego września, więc jest naprawdę pojemny miesiącowo, że tak powiem. E, Z takich w sumie dupereli to mam korektory do pisania. E, Kupiłam sobie też paczkę żelowych długopisów w różnych kolorach, bo czasami lubię sobie zmieniać po prostu i zapisywać różne rzeczy różnymi kolorami. I w związku z tym mam też tak, taką dużą paczkę e, takich cienkopisów e, i w ogóle fajne jest to, że e, one są jakby podwójne, a ta druga część to są takie brokatowe, więc będzie fajnie, bardzo ładnie to wyglądało, mam nadzieję. Były na przecenie w Empiku.
Cool.
Gumki do gumowania
Z Auchan.
z Auchan. E, tutaj jest mój piórnik, taki przykładowy. Akurat sam piórnik chyba kupiłam kiedyś w Muji i ogólnie mam w nim trochę kredek, bo na, czasami na zajęciach, nawet na studiach musimy robić różne rzeczy, na, kolorować kredkami, żeby zaznaczyć niektóre struktury. Mam tutaj też pendrive, taki mały, do strugania tą strugaczkę, strugawkę. <laughs> I jeszcze temperówkę.
Temperówkę.
I jeszcze mam takie zakreślacze ze Stabilo, pastelowe, różowy, zielony, niebieski.
Cute.
I też oczywiście są tutaj jakieś długopisy. I ogólnie ode mnie lifehack, który w sumie jest taki dziwny, To kupiłam najtańsze długopisy takie żelowe z Auchan w Auchan chyba za pięćdziesiąt groszy i są naprawdę takie jak te z Muji, które kosztują no jednak więcej. <laughs> Dalej, żeby pokazać Wam też, co się przydaje, to kalkulator, znaczy też zależy, na jakie studia się wybierzecie, ale bardzo często na takich bardziej ścisłych wymagają takiego kalkulatora z różnymi rozszerzonymi funkcjami, takiego prostego jak na maturę, tą zwykłą przynajmniej, nie I B. Dalej mam też bloczek takich karteczek, bo lubię je też wykorzystywać czasami, jak potrzebuję zapisać jakąś przypominajkę albo jak robię notatki, żeby po prostu wyróżnić rzecz, którą muszę zapamiętać. Tutaj y, mam, <laughs> nie wiem dlaczego w sumie to kupiłam, to jest zestaw papierów ozdobnych w, w tym, y, w Empiku.
Empiku.
Znaczy, no ładnie, po, po prostu mi się spodobały te wzory, które mają na przykład papryczki chili albo pieski i stwierdziłam, że na pewno znajdę dla nich jakieś wykorzystanie właśnie może albo w notatkach, albo gdzieś w jakimś planerze.
Pieski, pieski, pieski.
W tym roku w Auchan było całe takie stoisko z rzeczami eko, więc tam znalazłam trochę rzeczy.
Piesek, piesek. Mhm, tak.
Ogólnie ja bardzo lubię sobie specjalnie kupować teczkę jedną na jeden przedmiot, bo później, zwłaszcza na studiach, y, mogą się te notatki przydać w późniejszych latach, albo do jakichś egzaminów, albo po prostu materiał może się trochę pokrywać, więc lubię zatrzymywać sobie te wszystkie notatki i właśnie do tego używam teczek. Najłatwiej, jak nie ma dużo materiałów, to takich teczek z gumką, to są akurat papierowe. Takie.
Ale patrzcie, jakie one są śliczne. Jakbym potrzebowała teczki, to bym sobie takie kupiła. No, ta z jakimiś roślinami i ta z tymi. I jeszcze do tego są ekologiczne, no po prostu świetne. Wszystko świetne.
E, również z tego eko kupiłam sobie taki e, po prostu blok z kartkami e, w kratkę, o Jezus, e, w kratkę, bo ogólnie ja bardzo lubię właśnie wyrywać jakby kartki takie luźne i potem właśnie na nich pisać notatki i potem je trzymam w moich na przykład teczkach, albo trzymam je również, jeżeli mam ich więcej, albo na przykład z kilku przedmiotów, trzymam je w takim segregatorze.
No. Piszę.
To też jest z tej serii Eko z Auchan. I ogólnie też do niektórych przedmiotów, jak na przykład mam więcej jakichś rzeczy do zapisywania, to lubię używać zeszytów takich zwykłych. Te też akurat w sumie są w podobnym motywie jak te moje teczki. Jeden jest taki astro, a drugi, no wiem, <laughs> a drugi to jest taki, o, one ogólnie chciałam sobie kupić z taką miękką okładką, ale wszystkie <laughs> były nieładne i wzięłam te.
Ładnym. Kółko się odbija. Miękko.
I w sumie może nawet lepiej, bo są bardziej wytrzymałe, a ja często rzucam moją torebką, więc lepiej może, żeby takie były.
Jak się wkurza.
No nie przesadzaj. Jeszcze chciałam tylko dodać, że w sumie na studiach też dużo notatek robi się na przykład na laptopie, ja tak robię, więc no laptop to też jest rzecz, którą często zabieram do swojego plecaka, albo tablet, taki z tą klawiaturką, którą można, to jest też wygodniejsza opcja, bo po prostu jest <laughs> po prostu jest lżejszy i bardziej pakowny, że tak powiem.
Wszystko przede mną. Studia. Dobra, więc teraz ja Wam pokażę mój plecak na rok maturalny. To jest takie porównanie w liceum. To jest plecak z Calvina Kleina, taki dosyć, nie jest jakiś duży, bo nie chciałam właśnie, ponieważ nie noszę i tak książek. I zamówiłam go na Zalando już w, tam, w tamtym roku, a tutaj przyczepiłam sobie bryloczek, który kupiłam na Seszelach z takim cute ludkiem.
<laughs> Rihanna na minem.
I zacznę, pokażę Wam, co jest w takiej małej kieszonce, bo właśnie na początku jest taka mała kieszonka. I tutaj mam takie rzeczy, chusteczki, maseczka, ta jest akurat z Bershki, taka mega fajna, z takimi kryształkami, płomieniami. Mam swoje AirPodsy też z takim case'em, pomadka taka zwykła z Rossmanna i mam też na ból głowy tabletki, bo jakby szkoła jest ciężka i często przyprawia ból głowy. Tampon. I to wszystko w tej mniejszej kieszonce. A teraz pokażę Wam jakby główną kieszeń, wszystko co tam mam. No więc tutaj tak się po prostu otwiera i tak to po prostu wygląda. Z tyłu jest jeszcze taka bardzo płaska jakby kieszeń. Można tutaj coś włożyć też, akurat ja tutaj nic nie mam. No a tutaj jest po prostu jedna taka duża i pokażę Wam, co w niej mam. Więc zaczniemy od popita. Popit jest odstresowujący, więc jak będę się stresować przed czymś, szkoła jak wiadomo jest bardzo stresująca, to mogę sobie popopitować. Pewnie tak serio nie będę go nosić specjalnie, <laughs> ale tak dla fanu. Dalej mam obudowę na okulary, bo przydaje się jakby coś razem ze szmatką, że można było sobie wytrzeć, jak będzie brudne. Butelka ta Dafi, bardzo fajna, bo jak się jest dosyć długo w szkole, to można mieć ją napełnioną, ale później można ją znowu napełnić drugi raz, żeby być nawodnionym.
Też taką mam, też taką mam i też używam.
Oh no, moja smart siostra.
Tylko mam ją aktualnie u siebie w mieszkaniu, więc...
Dalej mam portfel. To, nie wiem dlaczego, ale moje koleżanki śmieją się z tego portfela, ponieważ uważają, że on jest dziecięcy, bo jest taki, jak, taki, jak tacy mali chłopcy, taki na rzep. No i nie wiem, mi się podoba taki zwykły portfel, po prostu sportowy, no. To są długopisy, które właśnie kupiłam teraz i są jakieś z Bika, nie miałam ich jeszcze. Są właśnie żelowe e, takie i muszę je przetestować, bo nie wiem, ale ogólnie długopisy żelowe się ogólnie są fajne, bo tak mniej jakby wydaje mi się, że przerywają i mają taką wyraźniejszą linię, więc dobrze.
A mimo że piszę na tablecie, to czasami długopisy się przydają na przykład do pisania sprawdzianów albo jakichś prac grupowych czy czegokolwiek tego typu. Mam też takie długopisy z Bika. One są akurat, kupiłam je w, ta, w tamtym roku i zostało mi, bo przez zdalne nauczanie praktycznie nic nie pisałam. I to są je, naprawdę chyba najlepsze takie mega tanie długopisy, które możecie sobie kupić. Są też niebieskie, czerwone i właśnie te czarne, także mega, mega polecam. Tutaj jest kalkulator, który potrzebujecie do I B, jeżeli idziecie. Raczej w normalnej szkole nikt takiego nie będzie miał.
W normalnej szkole, w normalnym liceum używa się tylko kalkulatora prostego.
Więc to on jest, to jest kalkulator ogólnie graficzny i tutaj ma milion różnych funkcji, może wam normalnie tutaj narysować grafy. Nawet na niego można gry w ogóle instalować, także tutaj mega dużo opcji i przed maturą trzeba dobrze nauczyć się, bo na maturze można z takiego normalnie kalkulatora korzystać, na maturze I B. Więc jak będę miała matmę, to będę go też nosić. Mam jeszcze taką zwykłą teczkę i ona jest B pięć. Właśnie chciałam taką, ponieważ do tego plecaka nie mieści się A cztery, ale nie potrzebuję, ale akurat teczka, jeżeli jakąś kartkę dostanę od nauczyciela, to zawsze mogę tutaj włożyć, więc to się przydaje. Tutaj mam też kolejne takie trochę bekowe rzeczy, czyli dwa zeszyty. One kupiłam chyba w ogóle dwa lata temu i to jest z Zygzakiem McQueenem, ale widziałam dokładnie takie same w-, dzisiaj w Auchan i ten z My Little Pony. I one po prostu, to są takie zeszyty szesnastokartkowe w kratkę, zwykłe mega, takie <laughs> dziecięce, bekowe, ale, y, przydają się, bo ja nie mam żadnych innych zeszytów, a czasami nauczyciele na kartkówkę każą użyć własnych kartek, więc czasami się to może przydać. No i ostatnia i po prostu najważniejsza rzecz, której używam tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent potrzebuję tego, czyli mój tablet z moim smart keyboardem, więc jak coś to mogę też normalnie pisać jak na komputerze i z moim Apple Pencilem. Tutaj mam wszystkie swoje notatki i wszystkie swoje podręczniki, dlatego nie noszę swoich ciężkich podręczników w ogóle do szkoły. I po prostu tutaj tak naprawdę wszystko, wszystko, cała moja edukacja tutaj się znajduje. No i jeżeli jesteście bardziej zaciekawieni, co tutaj mam na tym tablecie, to mam taki właśnie filmik. Jest to chyba mój najpopularniejszy filmik i linkuję go na dole. No i jeszcze myślę, że tutaj akurat nie pokazałam, ale muszę dorzucić ładowarkę do tableta, bo jak jest długi dzień w szkole albo czasami zapomniałam naładować, to przydaje się oczywiście, żeby się nie wyładował. No i to wszystko w moim plecaku i w naszych plecakach. Mam nadzieję, że będziecie mieli dobry ten rok szkolny i studencki.
Dacie radę.
No więc guys, dziękujemy za oglądanie, dawajcie łapeczki w górę i yo!